Jak wygram tą grę, to wszystkim, kto napisze ten komentarz, kupuję gemy i wam daję. Zostawcie subika oraz łapkę w górę, by dostać ich dużo więcej. Napisz swój nick w komentarzu, a na twoim profilu niedługo znajdzie, znajdzie się sławne rzeczy. Typu darmowe kręcidełka, darmowe kręcidełka, fajniejsze oferty, darmowe gemy i więcej szczęścia. Więc polecam napisać swój nick w komentarzu. Ale warunek jest subik i łapka. Będziecie automatycznie sprawdzani, czy na pewno to zrobicie, bo wtedy ym, po prostu no oskamujecie mnie i no po prostu nie dam wam tych gemów. Ale jeśli wygram i dostanę koronkę, to wtedy no niestety będziecie musieli się pożegnać z konkursem na gemy. Możecie też szybciej odebrać na gry na plus, ale tam musicie zdobyć ponad dziesięć tysięcy punktów, a jest to bardzo ciężkie, bo trzeba dziesięć razy zagrać w różne gierki. Myry Google, mister Google na pewno, Google ze mną gra, już wierzę. dwa, sześć, Wojan sześć. Ty też możesz mnie dodać do znajomych, no jak widzicie link, znaczy no, jakby mój nick się pojawia tu na ekranie jakby. Więc no, dobra, no kurczę, no, no ty zwalony, a dzięki, no jak widzicie, że przeszłem, no a ty nie przechodzisz. A więc lecimy dalej. Znowu przeszłem. Ha! I teraz cię mam, jeśli nie wierzycie, to patrzcie teraz. Tam jestem, ten dinozaur, wiecie o tym. Patrzcie. Kurczę, tam byłem, nie bieliście mi, ale... No dobra. Lecimy dalej. Rush Hour! Co? Nie! Nie! Przegrałem.